Okej, no dobrze, cóż, witam Was w czwartek, moi drodzy. Takie no, małe spóźnienie, przepraszam, może niektórzy się nie doczekali, ale to może obejrzą teraz nagranie, <laughs> chociaż tyle. Ale no dobrze, że mówię, że tu włączamy i chociaż z paręnaście, może 20-25 minut chociaż zrobimy dzisiaj. No cóż, nasze spotkanie noniowe, klasyczne, takie nie strategia, nie marketing, ale przede wszystkim te wszystkie tematy związane z tą stroną i zdrowotną, i produkcyjną, i naukową, i geograficzną również, bo wszystko tu razem jakby omawiamy sobie w czwartki. Ale myślę, że tradycyjnie będzie oczywiście, tradycji się stać zadość musi. Zaczniemy od Zuzi. Pewnie coś ma dla nas ciekawego dzisiaj.
Nie ma, zmiłuj się.
<laughs>
Tak, mam, tak oczywiście, ale to jest taki trochę dziwny temat. Taki troszeczkę ku przestrodze, żeby troszeczkę z rozwagą i z zastanowieniem korzystać z informacji nawet naukowych. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Mianowicie w 2020 roku ukazała się praca, ona nie była w jakimś tam super renomowanym czasopiśmie, ale no, na platformie jak najbardziej naukowej jest zamieszczona. Opracowana przez naukowców z Miami. Z tym, że nazwiska nie są amerykańskie. To znaczy ci naukowcy może są Amerykaninami, ja tutaj absolutnie nie neguję i nie podważam tego. Niemniej jednak to są nazwiska takie jakby Indie, nie wiadomo, no takie dziwne. Trzy nazwiska są. I w czym rzecz jest? Oni opublikowali takie studium przypadku. Mianowicie 62-letni pacjent, z tym, że nie napisali nawet, znaczy można się domyślać, że to było w jakimś szpitalu w Miami, ale nie napisali konkretnie. We wszystkich jest takim niepisanym standardem, że jeżeli cokolwiek, jakieś studium przypadku, to jest podawane, że w szpitalu w tym i w tym był taki pacjent, czy jest taki pacjent, który doświadcza takich i takich dolegliwości. No tu nie jest. Ja się trochę czepiam teraz, no bo po prostu już tych prac tyle przewaliłam, że po prostu już w tej chwili jestem trochę ostrożna, jeżeli chodzi o te publikacje. W każdym razie zgłosił się pacjent 62-letni z uciążliwą, dokuczliwą czkawką, która trwa i trwa ponad dobę, no i nie może tego w żaden sposób opanować. Pacjent okazało się, że ma dużo więcej dolegliwości niż ta czkawka. Ma między innymi nadciśnienie, ma astmę, bierze insulinę, bierze całą baterię leków różnych, które akurat są wymienione w tej pracy. A do tego przyznał się, że od kilku lat codziennie przyjmuje od 2 do 4 tabletek ibuprofenu. Tym, że też bez podania dawki tego ibuprofenu, ale mimo wszystko, niech to będzie najniższa dawka, to 2 do 4 tabletek przez kilka lat codziennie. To jest coś nieprawdopodobnego. Ibuprofen bardzo wyniszcza i jelita, i z czego mamy własne doświadczenia już osobiste, i nerki właśnie uszkadza. Ponieważ oni stwierdzili, ci lekarze, że jakby pochodzenie tej czkawki to jest od nerek. Zbadali mu kreatyninę. Kreatynina była na poziomie 2,7. To nie jest straszna kreatynina. Ona jest rzeczywiście podwyższona, ale kreatynina, która w Polsce przynajmniej pozwala na wykonanie dializ, to jest powyżej 6. A oni zaczęli go dializować. No i go tam dializowali kilka dni, po czym go odłączyli, wypuścili. Pacjent również powiedział, że jego rodzina ma na podwórku drzewko noni. I on z tego noni sobie soczek robi i on sobie to popija. Z takiego normalnego owocu żywego. Nie? No więc ci lekarze od razu napisali, że noni zawiera wysoki poziom kwasu szczawiowego, który to w reakcji z witaminą C i wapniem powoduje wytrącenie się właśnie tych szczawianów, które nie tylko powodują kamicę, ale również uszkadzają w ogóle nerki i wywołują poważną chorobę nerek. No i w zasadzie to by wystarczyło. Jeszcze tam napisali tak na końcu, że w takim przypadku, kiedy pojawia się taka uciążliwa czkawka, to trzeba rozważać przyjmowanie przez pacjenta suplementów, które nie są lekami.
Troszkę to zabrzmiało złośliwie, jak przeczytałam, ale no tak, ale kochani, dlaczego o tym mówię? Dlatego tak, ja sprawdziłam, znaczy ten kwas szczawiowy już raz się pojawił. Wiecie, to Ester mi kiedyś pytała na Messengerze o kwas szczawiowy. Może ktoś się zahaczył o to właśnie w noni. Więc ja to ponownie sprawdziłam. I to jest tak jak z tym potasem, pamiętacie, była afera wielka. Absolutnie nie. Kwasu szczawiowego i to były porównawcze nawet takie badania noni z Kambodży, noni z Tahiti i kwasu szczawiowego nie jest, jest mniej nawet niż w herbacie, w kakao, w szpinaku. Więc absolutnie nie można jakby winić noni za podwyższony poziom kwasu szczawiowego, który to powoduje niby uszkodzenie nerek. Poza tym witamina C w połączeniu z witaminą C. W tej chwili takim niepisanym w zasadzie standardem przyjmowania witaminy C wśród ludzi to jest 1000 mg, czyli 1 gram. W zasadzie poniżej to już nikt nie bierze tej witaminy C. Nawet jak ktoś zachoruje, a nie bierze noni albo łącznie z noni, to przynajmniej ten 1000, ten 1 gram tej witaminy C weźmie. W noni jest dużo mniej, bo ona ma <clears throat> inne zadanie, ta witamina C. Jest dużo mniej, więc też nie można tutaj jakby winić noni za połączenie kwasu szczawiowego z witaminą C. I ja jestem też takim przykładem, dlatego że ja piję, jak wiecie, dużo noni. Biorę też witaminę C właśnie w ilości 1000 i jestem poza tym pod opieką tych swoich specjalistów, to również pod opieką nefrologa, ponieważ te specyfiki, które mi serwują, znaczy teraz na szczęście nie, ale które mi serwowali, one też mają negatywny wpływ na nerki. I pani doktor dała mi skierowanie do nefrologa, żeby to mieć pod kontrolą. I jest idealnie. Nic z moimi nerkami się nie dzieje. A ja to piję od lat, jak wiecie, znaczy nie w takich ilościach, jeżeli chodzi o noni. Witaminę C to w zasadzie teraz niedawno włączyłam w momencie, kiedy mi tam rozpoznali to, co rozpoznali. I do tego jeszcze dostawałam leki, które uszkadzały wątrobę, mówię to nerki, i nic się z nerkami nie dzieje. Więc no, każdy organizm jest inny, oczywiście, tutaj nie można negować, ale dziwię się, że specjaliści, którzy przyjęli wiadomość od tego pacjenta, że on faszerował się od wielu lat ibuprofenem, Nie zbadali go w tym kierunku, tylko zbadali go w kierunku noni i jeszcze przekazali w zasadzie nieprawdziwe dane, ponieważ bez podania ilości konkretnej napisali, że noni zawiera bardzo dużo kwasu szczawiowego. No tak sobie można wszystko napisać. Więc to też tak, dlatego o tym mówię, żeby te informacje, które się pojawiają, no to akurat było w pracy naukowej, więc jestem zadziwiona wręcz, że taka publikacja miała miejsce, ale żeby rozważyć informacje i sprawdzać internetowe, ponieważ one czasami mogą naprawdę no, mocno zaszkodzić. No
No super, ważna, jak najbardziej.
to tyle.
Super, super, ważna sprawa, bardzo ważna sprawa. No to tak jak było gdzieś tam przez lata z tym tematem wątroby, prawda, czy prawda, no to jest to, że gdzieś tam
Dokładnie. Mhm.
No i z tym potasem, no o tym potasie też, że to tak strasznie dużo jest i w ogóle ludzie umierają z powodu dużej ilości potasu.
pewne... Tak.
No absolutnie.
<laughs> No ale no jest tak jak jest. Nie wiem, jakie tam były pobudki, może powody tego, albo no nie wiadomo co tam, jasne, jasne. Ale super, dzięki wielkie, dzięki wielkie, super informacja, jak najbardziej ważna, żebyśmy jakby uważnie też pewne rzeczy sprawdzali, przyglądali i no i jakby no też nie połykali wszystkiego tak błyskawicznie, że to, że to, prawda, po prostu analizowali, myśleli. Jeśli chodzi o jakieś historie, mamy coś z historii, moi drodzy, takich bieżących, bo ja mam właściwie coś, z czym chcę się z wami podzielić, to już miałem kilka razy o tym powiedzieć. To jest niby drobna rzecz, ale nieprawdopodobna, z nieprawdopodobnym efektem, nieprawdopodobnie szybkim efektem. I to jest coś, co jest no, dla mnie fenomenalne, bo tak, praca w telewizji to jest przemieszczanie się w różne miejsca z mikrofonem, z operatorem, który z kamerą jest, robimy newsa i tak dalej. W wielu miejscach, gdzie jesteśmy, to są różnego rodzaju imprezy, tam jakieś występy, jakieś cuda, zawsze jest jakiś tam szwedzki stół, ale mniejszy, większy. No i to jest tak, że zawsze, panie redaktorze, ale tutaj talerzyczek, proszę zjeść. <laughs> No i człowiek tu jakieś ciasto wsunie, tu wsunie tam jakieś kanapki łososiowe czy inne niewiadomego pochodzenia, tu inne rzeczy. I zauważyłem, że co pewien czas, jeżeli sobie gdzieś tam zjadłem coś na zewnątrz, pojawiła się zgaga. Pojawiła się zgaga. Wiecie? Autentyko zgaga, bo czy gdzieś do jakiegoś baru wpadłem, zjadłem zupę, taka wrażliwość na, jak on się tam nazywa, taki dodatek do zup jest bardzo często, do potraw. On się jakoś tak nazywa, to jest to w barach, w różnych restauracjach, to oni tego pakują zawsze pełno. Ale do czego zmierzam?
Kilka razy miałem taką sytuację, że powiedzmy gdzieś tam już końcówka naszej pracy, tu jakąś kanapkę zjadłem, tu coś, tu coś, wracam do domu, jadę autem, mówię, kurde, ale mi zgaga napierdziela, no strasznie. Padam do domu, pierwsze co, kieliszek, taki mam jeden, drugi kieliszek noni do szklaneczki, wody ciepłej zawsze i wypijam. I wiecie, co się dzieje? To tylko przez przełyk przechodzi, tylko moment, tu przechodzi, ja połykam to i nie ma. Koniec. Znika, kompletnie znika. To się dzieje w ciągu 3, 5, 8, 10 sekund. I mówię, no to jest fenomen po prostu. <laughs> Ja mówię, tyle lat piję noni i to jest fenomen takiego błyskawicznego działania. Zuzia, można to wytłumaczyć jakoś, w jaki sposób? Noni momentalnie naturalizuje coś, bo na pewno ty to
Znaczy, no trudno powiedzieć dokładnie, ale to w każdym razie na pewno zmienia pH. pH to wiecie, to jest ta kwasowość, zasadowość i po prostu zmienia pH i dlatego, bo po prostu co to jest to, że jest ta zgaga?
No właśnie. W tak błyskawicznym tempie.
To po prostu jest kwas żołądkowy, który strzelił do góry. I tak jak powiedziałeś, Waldku, no oni w tym momencie zneutralizuje, to tak jakby ogień zagasił i już, i po temacie.
No, dosłownie to jest tak, jak ogień zagasi. Wiesz, ja się <laughs> nieraz mówię Joli, mówię, Jola, kurczę, naprawdę, wiesz co, coś tego, dawaj, to czek, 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 wypiję. Koniec. Moment, to działanie jest tak niesamowite, także jak gdzieś będziecie mieć kogoś ze zgagą, to od razu mu zróbcie test. <laughs> Błyskawicznie, bo na pewno zadziała to szybciutko.
A z tym dodatkiem do tych, to jest chyba chodzi ci o glutaminian sodu.
Tak, glutaminian mimo wszystko ciągle dodawany, ciągle dodawany.
No właśnie, bo to jest wszędzie pakowany, tak.
Jak się gdzieś na zewnątrz właśnie je, to jest efekt szybki taki od razu. Organizm jednak reaguje mocno. No to mówię, to co już miałem wam powiedzieć kiedyś, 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 bo to już się gdzieś tam powtarzało ileś razy i człowiek też się mówi, kurczę, nie będę jadł na zewnątrz, nie będę na tych wszystkich rzeczach tam jadł, ale to jest tu z miejsca na miejsce, myk, a kanapeczka druga, a coś jeszcze, a tu jakaś zupka, a tu jakąś tam pomidorówę zrobię, jakąś tam gęstą dziwią, kurczę, za chwilę zgaga, no bo tego glutaminu tam <laughs> napakowali <laughs> i to tak jest. No dobrze, ktoś coś może z historii związanych z działaniami, z efektem? Nie mamy, nie mamy. Okej. Czy mamy, ale wiadomo.
Nowych, nowych nie ma.
Nowych nie ma. Ja jeszcze nie wspomniałem o Zuzi Zoomie i nie dziękowałem, bo w poniedziałek się nie spotkaliśmy, bo w poniedziałek myśmy mieli z kolei no, taką sytuację, że po prostu nie mogliśmy z Jolą akurat, byliśmy gdzieś poza zupełnie. I Zuzieńka, dzięki, dzięki, dzięki za ten Zoom, który przeszedł już bezboleśnie, że tak powiem. I bardzo ciekawy. I super, super. No, już kolejne daty, kolejne tematy. Oni się tak przyzwyczaili, słuchaj, tutaj do twoich Zoomów. Mówię, Ester, że ona nie odpuszcza od razu jedno, to zaraz następne. No ale świetnie.
Już na grudzień jest, na grudzień, na 11 grudnia już jest zaplanowany, tak.
No na grudzień, to właśnie. Tak, właśnie widziałem.
Tak się ciągniemy do końca roku.
Super, super. Natomiast 23 się spotykamy się w Łodzi na spotkaniu u Was i oczywiście Ivan przyjeżdża, to już jest 100% pewne, przylecą do Warszawy, przyjadą do Łodzi. Tak już żeśmy już trochę szczegółów nawet sobie dogadaliśmy. Jak Wam wspomniałem ostatnio, ma świetną prezentację dotyczącą firmy, ale pokażę nam ją dopiero jak przyleci, pokazującą historię firmy, no bo to nawet się pojawił post parę dni temu, że 3 lata od pierwszego produktu mija, prawda? Fajna fotka i także no dzieje się, dzieje się. Ten 23 to będzie na pewno super, super spotkanie. Co, może coś z historii jeszcze spróbujemy?
Nie, tylko chciałam podać temat tego spotkania, bo już z Basią ustaliłyśmy, z tym, że Basia jeszcze nie ustaliła tej swojej części, ale coś będzie na pewno z żywnością funkcjonalną.
Dobrze, tak.
A temat ogólny to jest tak, substancje odżywcze niezbędne dla zdrowia organizmu. O, dla zdrowia organizmu, kropka. <laughs> Z kartki czytam, żeby nie pokręcić coś.
Mhm. Nie.
No i ja oczywiście będę mówić o noni, no a Basia swoją część też o noni, ale w kontekście szerszym, jako żywność funkcjonalna.
Okej. Jasne, super, super, super. Super. Dobra. Coś mamy z historii, moi drodzy? Jeszcze? Czy z jakichś tam informacji, komunikatów? Taki krótki zoomik nam tutaj wyjdzie. Jak... <laughs> Nie, ale nie szkodzi, no ważne, że się spotkaliśmy. No, to jest tutaj podstawą. Bo tak z takich nowych rzeczy tutaj nic nie mam, nic, żadnych informacji jakichś takich nie bardzo. Zuzi nie będziemy też męczyć o naukowe rzeczy, niech zbiera tam to wszystko pomalutku do 23, bo pewnie będzie tam też parę ciekawostek i to super. No i chyba tyle. To chyba tyle na dzisiaj w takim razie, co?
No chyba tak, chyba tyle.
No, jak historii nie mamy, to nie będziemy was tutaj trzymać. Ja mówię, jutro wyczerpujący dzień, na pewno niemal przed każdym, bo dla niektórych to dalekie podróże, dla niektórych to dużo czasu spędzonego wreszcie z rodziną, nie? Bo to taki czas, że rodzina się spotyka, mówią, kurczę, teraz to się będziemy zawsze widywali, nie? To jak na pogrzebach i na 1 listopada, tak zazwyczaj <laughs> wszyscy sobie obiecują, potem się znowu nie widzą. I mówią, aleś ty się zmienił, ale ty duży, ale ty taki, a ty gruby, jak nie i tak dalej. W każdym razie, no to jest to. Także jutro ten dzień taki zadumy nad tym, co odeszli, zadumy nad życiem, nad tym początkiem i końcem i nad tym, że trzeba to dobrze ten środek wypełniać i tyle. I to jest to, dla mnie zawsze to jest taki dzień, a szczególnie jak stoję gdzieś nad grobem ojca, to zawsze mi wracają te myśli takiego no, mocnego mocnych postanowień i chciałoby się, żeby takie postanowienia trwały, żeby mieć tą siłę w sobie, taką jak Zuzia ostatnio opowiadała o Bezosie na przykład, albo mieć taką siłę, jaką miał w działaniach swoich Steve Jobs, czy inni ludzie, którzy, czy bracia Wright, gdzie chodzili na te próby robili, łamał im się ten samolot i te skrzydła i to wszystko. I to jest to. I każdy z nas na pewno ma tą taką siłę w sobie na bank, tylko no gdzieś czasem trzeba znaleźć ten taki zapalnik, ten nie wiem, ten guziczek taki, że się go wdusi i to wszystko idzie dużo lepiej. Ale taki dzień jest potrzebny, jak ten jutrzejszy na pewno, bo to jest dzień zaduma, to jest dzień, gdzie wielu ludzi no, myśli i nad swoim życiem bardzo dużo, bo kiedy się jest nad grobami tych najbliższych, tych dalszych, tych znajomych, którzy odeszli, to często się myśli jednak o swoim życiu i o przyszłości. I ważne, że taki dzień jest. Świetnie. Dobrze, moi drodzy, żeby tu nie wpaść w nostalgię jakąś zbyt wielką. <laughs> Trzymajcie się, w poniedziałek się widzimy na pewno normalnie już na Zoomiku i no i tyle, i tyle. Jacuś, a ty już w samolocie siedzisz, czy nie w pociągu jedziesz chyba?
Nie, nie, nie. Chciałem wam powiedzieć ciekawostkę, że tutaj w Szwajcarii nie ma wolnego dnia, jutro pracuję normalnie.
Wał. A, no, no.
Także zaduma zadumą, ale tutaj wszyscy pracują. No są niektóre kantony się dzielą, niektóre są, no mają, niektóre nie mają. Ja akurat będę pracował. Ale chciałem podziękować Krysi za to, że zamieszcza te, że mogę sobie na drugi dzień obejrzeć na przykład Zuzi wystąpienie, bo ja rzeczywiście czasami nie mogę i te powtórki są dla mnie zbawienne.
Super.
Także bardzo dziękuję, że jest coś takiego. No to tyle.
Jasne, super, super. No. Dobra, moi drodzy.
Przede wszystkim Zuzi za te co czwartkowe naprawdę informacje naukowe, prawda?
To chyba... No. No, tu mamy naprawdę.
Oczywiście.
Od Zuzi to mamy.
Nie, no to wiecie, no to tak z przyjemności i z pasji, powiedzmy.
Super, super.
No.
Fajnie.
Dobrze, moi drodzy.
W każdym razie dziękuję.
To tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za to spotkanie. Jeszcze raz przepraszam za moje spóźnienie, utknięcie, bo może i z dwie osoby jeszcze by były więcej, ale trzeba było zostać. <laughs> No i tyle. Ale obejrzą sobie na powtórce. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do...
Cześć, dobrej nocki.
Do
No hej.
Dobranoc.
zobaczenia w poniedziałek. Dobranoc.
Hej.